Jak rakieta się nagrzała, i to się wyraźnie czuje. Ale ciśnienie w zbiorniku nie rośnie. Nie chcę nikomu wmawiać, że właściwe ciśnienie uzyskamy o no szóstej wieczorem, czy za kwadransusma, gdy będzie już całkiem ciemno. Ale jeszcze nigdy tak nie było. Nie chodzi o to, aby być tak wysoko jak ostatnio, bo to już było, ale nie można startować po ciemku, bo go nie znajdziemy. Start w nocy odpada. Czy będzie kolejna próba? Cóż, myślę, że tak. Sądzę, że jutro. Powiem tak. Jeśli jutro zaczniemy grzać wodę o czwartej nad ranem, to powinniśmy być gotowi na dziesiątą, oby nie było innych problemów. Poczekamy. Świetnie jesteśmy umówieni. Próbujemy jutro. A no więc jutro o świcie. Musimy ją wystrzelić. Następnego ranka. Część naszej ekipy była tu całą noc i włączyli grzałki o świcie. Ale na razie wciąż nie ma ciśnienia, trzeba czekać. Ej, hey Mike, widzisz tu na górze? Grzałki ciekną. Obie. Obie są dobani. bani. Niby nie bardzo, ale trzeba je wyłączyć. Nie jest dobrze. Waldo, mamy tu przeciek i leje się. Na przewody. Na główną linię. A to jest ok. I tak je. Niby tak, ale chodzi od czwartej rano. A główny podgrzewacz? Działa. I tak cały czas? Yeah. Wyłączamy. Odwołujemy. Nawaliły dwie z trzech grzałek. Wyobraźcie sobie czajnik, w którym rośnie ciśnienie. Nie ma gwistka, jest uszczelniony, pęka w najsłabszym miejscu i wszystko leci na boki. Zginą wszyscy w promieniu 100-200 metrów. Wybaczcie, ale jak zbiornik pęknie, to będzie kiepsko. Trzeba wszystko rozebrać i założyć nowe grzałki. Widzimy się za tydzień. Bardzo mi przykro.